Analogi sobie wyciągnąłem. Naprawdę z tej części na tym analogu tutaj bardzo dużo perfum ktoś, ktoś po prostu na, nawalił. E, nie wiedzieć czemu. Tutaj mam nowe analogi, nawet trzy mi zostały. Nie wiem czemu tak nie do pary. Ale dobrze, mniejsza z tym. Zaraz sobie tutaj wymontuję i mm, sprawdzimy, czy, czy po prostu tutaj to yy, wszystkie, wszystkie chociaż dwa, które musimy wymienić, nam odbijają. Te ciut jakby większe są. Mam nadzieję, że to te. I czy to, czy to rozstaw będzie ten sam? Chyba nie. Kurde, to nie te. To nie do tego pada. Więc dupa zbita, trzeba zamówić, chociaż jeden bym miał, bo widzę, że od Sony PlayStation jak zakładałem, to taki miałem, chociaż tu jeden jest. Ale dobrze, ten, ten, no nieważne, w każdym bądź razie wlutuję to, co mam. Pięknie odbija. Też mam tak nie do pary, nie wiem czemu, ale tu odbija, widzicie? Odbija we wszystkie strony ładnie, więc jego możemy tutaj wlutować, a, a będę sobie musiał nowy zapas zamówić. Te są chyba od wcześniejszych wersji, bo są ciut masywniejsze i to nie da rady. A potrzebujemy dwa, tak? No w sumie tamtego mógłbym zostawić i składać pada, ale nie będę robił takiego dziadostwa nawet dla siebie, ponieważ no nie ma to sensu najmniejszego. Wymieniamy parami, tak jak w samochodzie. Wszystko parami idzie, żeby się jednakowo zużywało, więc no będę musiał zamówić świeżą dostawę. A tego sobie tu wlutuję, bo to jest to samo. Także co? Lutujemy ten, co mamy, nie? A że to mój pad, no to mogę zaczekać. Mogę zaczekać, ale tak nawalić tutaj. Muszę to wymyć, bo naprawdę, no, śmierdzi nieziemsko. Że mnie coś gryzie w środku. Dobrze. Nie będziemy się zastanawiać, myjemy to. Także do zobaczenia.